Serwus, z tej strony Malinowy Nos, witam Was serdecznie w kolejnej już trzeciej części nastawu na śliwowicę łącką, a nie, z winem śliwkowym. Większość z Was już pewnie widziała poprzednie części, część z Was już pewnie robiła to wino, a kto jeszcze nie widział, to pod filmem w opisie będą linki do tych dwóch pierwszych części z tym nastawem.
Co ty, malinowy nosie, ty? Co, przeczyściłbyś senereczki, co?
Wino to nastawiliśmy około 4 miesiące temu. Pod koniec roku w przeglądzie nastawów pokazywałem Wam, jak przepięknie wygląda ta śliwka. Degustowaliśmy inne wina, nalewki i to wino też, także to wino jest już super, zresztą przekonamy się o tym za chwilkę. Mam tutaj przygotowany balon 20-litrowy, do którego będę przelewał, zlewał z nadosadu to wino. Tam się pojawiła lekka warstwa osadu, której się chcę pozbyć. Przy okazji skosztujemy wina. Ogólnie byłem przyzwyczajony do tego, że wino ze śliwek się ciężko klaruje i zawsze to wino było długo mętne, a tu wino już po kilku miesiącach jest ładnie wyklarowane. O smaku i klarowności powiem za chwilę, jak naleję próbkę do kieliszka. A tymczasem otwieram balon i przy pomocy wężyka ściągnę to wino z nadosadu i przeleję go do balonu. I tym się teraz zajmę.
To chociaż wino.
Zobaczcie sami, na ściankach się tutaj osad zebrał i na dnie dużo osadu. Także przez to, że wszystko siadło na dnie, wino już mamy klarowne. I zobaczcie sami, wino ma przepiękny kolor. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie. Klarowność jest wspaniała. Skąd ta klarowność? Użyłem w drugiej części środka do klarowania dwuskładnikowego, płynnego. Poradził sobie, jak widać przy śliwce sobie poradził doskonale z moją śliwką i z sokami tłoczonymi ten środek tak sobie nie radzi jak akurat ze śliwką. Mamy różne środki do klarowania i niektóre działają lepiej, niektóre gorzej, niektóre nie działają, więc trzeba próbować albo dopasować do danego wina dany środek. Ten środek dwuskładnikowy płynny sobie poradził doskonale. I wino już wygląda wyśmienicie.
Lekko słodkawe, takie półsłodkie, półwytrawne, cukier w większości przefermentował, ale jeszcze minimalnie go tam czuć. Jest to dobry moment teraz, jeżeli byśmy uznali, że chcemy wino słodsze na przykład, to możemy jeszcze ewentualnie rozpuścić dodatkowy cukier. Jeżeli się okaże, że wino jest za wytrawne, a my nie chcemy takiego, tylko chcemy wino słodsze. Jak dla mnie smak jest bardzo dobry, nie jest za słodkie, ani za wytrawne. Ja cukru dodawać nie będę absolutnie. Ja nie będę nic z tym winem już robił. Odstawię jeszcze, żeby się do końca wyklarowało. Jeszcze jedno zlewanie znad osadu pewnie mnie czeka za kilka miesięcy. I po roku będę myślał ewentualnie, żeby to wino już później butelkować. Nie śpieszmy się z butelkowaniem. Pamiętajmy, że im później wino zabutelkujemy, tym lepiej. Lepiej, żeby wino stało w balonie, niż żeby je za wcześnie zabutelkować i w butelkach, żeby jeszcze zrzucało osad, albo żeby się gazowało i korki strzelały. Także absolutnie nie śpieszmy się z butelkowaniem win. Jeżeli nie jest nam potrzebny taki balon, to to wino może stać w balonie cały czas. Nawet nie musimy go butelkować, jeżeli tego balonu nie potrzebujemy. Jeżeli potrzebujemy zwolnić balon, bo chcemy nastawić kolejne wino, to wtedy ok. Ale to musi być minimum pół roku od nastawienia wina raczej. Starajmy się nie butelkować win wcześniej, a dobrze by było poczekać rok albo jeszcze dłużej. Ogólnie z założenia im później, tym lepiej. Bo czasami wydaje się wino klarowne, wydaje się, że dofermentowało, okazuje się, że jeszcze delikatnie zrzuci osad, albo jeszcze dofermentuje i później w butelkach dzieją się różne dziwne rzeczy. Także ja z butelkowaniem absolutnie się nie śpieszę, jeżeli nie muszę. Jeżeli macie pomysł na jakieś ciekawe wino czy nalewkę, którą chcielibyście, żebym zrobił, to piszcie w komentarzach pod filmem. Oczywiście zachęcam też do subskrybowania kanału, wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi produkcjami, które się pokazują na kanale. Zapraszam Was też na Facebooka, do naszego nowego projektu Huta Malinowy Nos. Tam na bieżąco będziemy wrzucać informacje o tym nowym projekcie, który się pokazał niedawno i który możecie z nami współtworzyć, ale o tym wkrótce. Robienie win strasznie wciąga, jest to bardzo przyjemna i fajna pasja. Oczywiście starajmy się pić z umiarem. Pamiętam, jak 10 lat temu gdzieś zaczynałem od kilku nastawów 15-litrowych w beczkach plastikowych i później z roku na rok przybywało mi tych beczek, balonów, wiader. No i dziś mówię do kamery i pokazuję Wam kolejny przepis na kolejne wino, a Wy, przypuszczam, macie podobnie. Piszecie dużo komentarzy pod filmem, że też zaczęliście niedawno, a już macie tyle i tyle nastawów, także Strasznie to wciąga i z roku na rok tych nastawów będzie przybywać. To Wam zapewniam. Ale czemu nie? Domowe wyroby są zawsze fajne. Domowe winko, które sami zrobimy pod swój gust smakowy, jest nieporównywalnie lepsze niż to kupne w sklepie. Także wasze zdrowie. Tym akcentem może skończę ten materiał. Życzę Wam uśmiechu od ucha do ucha i pogody ducha. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!